Zanim przejdziemy dalej, poświęć chwilę, aby posłuchać tej wiadomości, która naprawdę może odmienić Twoje życie. Nadmierny poziom cukru we krwi to coś, czego nie należy ignorować, może prowadzić do szeregu poważnych komplikacji zdrowotnych. Cukrzyca drastycznie zwiększa ryzyko chorób serca, co znacznie zwiększa prawdopodobieństwo zawałów serca. Wysoki poziom glukozy we krwi może poważnie uszkodzić naczynia krwionośne, narażając Cię na zwiększone ryzyko udarów. Mówiąc prościej, w każdym chwili możesz stanąć w obliczu zagrażającego życiu zawału serca lub udaru, szczególnie jeśli leczysz jakąkolwiek formę cukrzycy. Twoje życie może być w poważnym niebezpieczeństwie, jeśli ten problem nie zostanie rozwiązany. Ale jest nadzieja. Jeśli jesteś zainteresowany obniżeniem poziomu cukru we krwi w sposób naturalny, kliknij link w pierwszym przypiętym komentarzu i obejrzyj film, który może odmienić Twoje zdrowie. Upewnij się, że obejrzysz go teraz, zanim nie będzie już dostępny. Mój aniele stróżu, mój wierny towarzyszu, nie opuszczaj mnie w chwilach walki. Czy to dzień, czy noc, bądź przy mnie, ponieważ bez Twojego przewodnictwa z pewnością zbłądziłbym. Prowadź mnie przez tę trudną podróż pełną przeszkód, kamieni i cierni i bezpiecznie prowadź mnie do pocieszającej obecności Pana Jezusa. Pokładam w Tobie moją ufność. Mary Jo, Matko Boga i nasza kochająca Matko, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Święty Józefie, opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Wszyscy święci Boży, wstawiajcie się za nami. Panie, niech Twoja wola spełni się w moim życiu, a nie moja. Daj mi pokój, abym mógł zaakceptować to, czego nie mogę zmienić, odwagę, abym mógł zmienić to, co mogę, i mądrość, abym mógł odróżnić jedno od drugiego. O, święty Ojcze Pio, w tym czasie głębokiego cierpienia, trzymam się Twojego świętego płaszcza, szukając Twojego schronienia i pocieszenia. Ty, który byłeś jaśniejącym światłem pośród najciemniejszych czasów, kieruj moje kroki ku ścieżce pokoju i rozwiązaniu moich problemów. Z niezachwianą wiarą proszę Cię, abyś wstawił się za mną przed niebiańskim tronem, abym mógł znaleźć ulgę i rozwiązania w łasce Boga. Niech moje szczere modlitwy zostaną wysłuchane i wysłuchane, o Bożą łaskę. Najświętsze serce Jezusa, niewyczerpane źródło miłosierdzia i bezgranicznej miłości, obejmij mnie w swoje pocieszające ramiona i napełnij moją duszę pokojem. Odnów moją wiarę w Ciebie, pozwalając mi widzieć Twoją prowadzącą rękę w każdej chwili mojego życia, szczególnie w tych trudnych czasach. Niepokalane serce Maryi, Matki Miłosierdzia, która łaskawie powiedziałaś tak, woli Ojca bez wahania, naucz mnie ufać Bożemu planowi dla mnie z pokorą i całkowitym poddaniem. Niech Twoja czuła macierzyńska miłość mnie otuli, chroniąc mnie przed wszelką krzywdą i prowadząc mnie coraz bliżej Twojego ukochanego Syna, Jezusa. Święty Ojcze Pio, człowieku modlitwy i cierpienia, Twoje życie było żywym świadectwem mocy krzyża i nadziei zmartwychwstania. Pomóż mi zrozumieć, że poprzez próby, ból i wyzwania, z którymi się mierzę, mogę wzrastać w świętości i zbliżać się do Boga.
Niech Twój przykład inspiruje moją podróż, dając mi siłę, aby trzymać się nadziei i pogłębiać moje zaangażowanie w życie zakorzenione w wierze i miłości. O, chwalebny święty Michale Archaniele, obroń w bitwach życia, władaj swoim mieczem boskiego światła, aby przeciąć całą negatywność i bariery stojące na mojej drodze. Chroń mnie przed sidłami wroga i prowadź mnie w trwającej walce ze złem. Pod Twoją potężną tarczą, niech podążam naprzód z niezachwianą determinacją ku zwycięstwu, które obiecuje Bóg. Święci aniołowie stróże, posłańcy boskiej dobroci, otaczajcie mnie swoim promiennym światłem i delikatnie kierujcie moimi krokami ku temu, co dobre i prawdziwe. Wasza stała obecność jest źródłem pocieszenia i siły, przypominając mi, że nigdy nie jestem sam w tej podróży, nawet w moich najciemniejszych chwilach. Za wszystkich świętych i męczenników, którzy złożyli świadectwo miłości i wierności Boga poprzez przelanie swojej krwi, proszę Was o zjednoczenie się w tej modlitwie. Wstawiajcie się za mną i za wszystkimi, którzy znajdują się w podobnych zmaganiach, abyśmy mogli pozostać niezłomni w wierze i doświadczyć łaski i miłosierdzia Boga w każdej sytuacji, na którą się natkniemy. Niech wasze wspólne modlitwy przyniosą nam nadzieję, odwagę i siłę do wytrwania, bez względu na to, jak trudna może się wydawać droga. W czasach rozpaczliwych, niech wasza odwaga i niezachwiana wiara będą przewodnimi światłami w moim życiu. O Boska Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, pokładam w Tobie całą moją ufność i nadzieję, wiedząc, że jesteś źródłem i przeznaczeniem wszystkiego, czym jestem i czym pragnę być. W swoim nieskończonym miłosierdziu wysłuchaj tej pokornej modlitwy i spełnij moją prośbę zgodnie ze swoją świętą wolą. Z ufnością wstawiennictwo święta Ojca Pio i wspólnotę całego niebieskiego Kościoła ofiarowuję tę modlitwę, jednocząc mój głos ze wszystkimi wiernymi, którzy wołają do nieba o pomoc, pocieszenie i wybawienie. Amen. Ukochany święta Ojciec Pio, którego życie było głęboką lekcją mocy nieustannej modlitwy i niezachwianej ufności w Pana, pomóż mi znaleźć chwili możesz stanąć w obliczu zagrażającego życiu zawału serca lub udaru, szczególnie jeśli leczysz jakąkolwiek formę cukrzycy. Twoje życie może być w poważnym niebezpieczeństwie, jeśli ten problem nie zostanie rozwiązany. Ale jest nadzieja. Jeśli jesteś zainteresowany obniżeniem poziomu cukru we krwi w sposób naturalny, kliknij link w pierwszym przypiętym komentarzu i obejrzyj film, który może odmienić Twoje zdrowie. Upewnij się, że obejrzysz go teraz, zanim nie będzie już dostępny. Mój aniele stróżu, mój wierny towarzyszu, nie opuszczaj mnie w chwilach walki. Czy to dzień, czy noc, bądź przy mnie, ponieważ bez Twojego przewodnictwa z pewnością zbłądziłbym. Prowadź mnie przez tę trudną podróż pełną przeszkód, kamieni i cierni i bezpiecznie prowadź mnie do pocieszającej obecności Pana Jezusa. Pokładam w Tobie moją ufność. Mary Jo, Matko Boga i nasza kochająca Matko, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Święty Józefie, opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami.
Wszyscy święci Boży, wstawiajcie się za nami. Panie, niech Twoja wola spełni się w moim życiu, a nie moja. Daj mi pokój, abym mógł zaakceptować to, czego nie mogę zmienić, odwagę, abym mógł zmienić to, co mogę, i mądrość, abym mógł odróżnić jedno od drugiego. O, święty Ojcze Pio, w tym czasie głębokiego cierpienia, trzymam się Twojego świętego płaszcza, szukając Twojego schronienia i pocieszenia. Ty, który byłeś jaśniejącym światłem pośród najciemniejszych czasów, kieruj moje kroki ku ścieżce pokoju i rozwiązaniu moich problemów. Z niezachwianą wiarą proszę Cię, abyś wstawił się za mną przed niebiańskim tronem, abym mógł znaleźć ulgę i rozwiązania w łasce Boga. Niech moje szczere modlitwy zostaną wysłuchane i wysłuchane, o Bożą łaskę. Najświętsze serce Jezusa, niewyczerpane źródło miłosierdzia i bezgranicznej miłości, obejmij mnie w swoje pocieszające ramiona i napełnij moją duszę pokojem. Odnów moją wiarę w Ciebie, pozwalając mi widzieć Twoją prowadzącą rękę w każdej chwili mojego życia, szczególnie w tych trudnych czasach. Niepokalane serce Maryi, Matki Miłosierdzia, która łaskawie powiedziałaś tak woli Ojca bez wahania, naucz mnie ufać Bożemu planowi dla mnie z pokorą i całkowitym poddaniem. Niech Twoja czuła macierzyńska miłość mnie otuli, chroniąc mnie przed wszelką krzywdą i prowadząc mnie coraz bliżej Twojego ukochanego Syna, Jezusa. Święty Ojcze Pio, człowieku modlitwy i cierpienia, Twoje życie było żywym świadectwem mocy krzyża i nadziei zmartwychwstania. Pomóż mi zrozumieć, że poprzez próby, ból i wyzwania, z którymi się mierzę, mogę wzrastać w świętości i zbliżać się do Boga. Niech Twój przykład inspiruje moją podróż, dając mi siłę, aby trzymać się nadziei i pogłębiać moje zaangażowanie w życie zakorzenione w wierze i miłości. O, chwalebny święty Michale Archaniele, obroń w bitwach życia, władaj swoim mieczem boskiego światła, aby przeciąć całą negatywność i bariery stojące na mojej drodze. Chroń mnie przed sidłami wroga i prowadź mnie w trwającej walce ze złem. Pod Twoją potężną tarczą, niech podążam naprzód z niezachwianą determinacją ku zwycięstwu, które obiecuje Bóg. Święci aniołowie stróże, posłańcy boskiej dobroci, otaczajcie mnie swoim promiennym światłem i delikatnie kierujcie moimi krokami ku temu, co dobre i prawdziwe. Wasza stała obecność jest źródłem pocieszenia i siły, przypominając mi, że nigdy nie jestem sam w tej podróży, nawet w moich najciemniejszych chwilach. Za wszystkich świętych i męczenników, którzy złożyli świadectwo miłości i wierności Boga poprzez przelanie swojej krwi, proszę Was o zjednoczenie się w tej modlitwie. Wstawiajcie się za mną i za wszystkimi, którzy znajdują się w podobnych zmaganiach, abyśmy mogli pozostać niezłomni w wierze i doświadczyć łaski i miłosierdzia Boga w każdej sytuacji, na którą się natkniemy. Niech wasze wspólne modlitwy przyniosą nam nadzieję, odwagę i siłę do wytrwania, bez względu na to, jak trudna może się wydawać droga. W czasach rozpaczliwych, niech wasza odwaga i niezachwiana wiara będą przewodnimi światłami w moim życiu.
O Boska Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, pokładam w Tobie całą moją ufność i nadzieję, wiedząc, że jesteś źródłem i przeznaczeniem wszystkiego, czym jestem i czym pragnę być. W swoim nieskończonym miłosierdziu wysłuchaj tej pokornej modlitwy i spełnij moją prośbę zgodnie ze swoją świętą wolą. Z ufnością w wstawiennictwo święta Ojca Pio i wspólnotę całego niebieskiego Kościoła ofiarowuję tę modlitwę, jednocząc mój głos ze wszystkimi wiernymi, którzy wołają do nieba o pomoc, pocieszenie i wybawienie. Amen. Ukochany święta Ojciec Pio, którego życie było głęboką lekcją mocy nieustannej modlitwy i niezachwianej ufności w Pana, pomóż mi znaleźć duchowego wzrostu i pogłębienia naszej więzi z Bogiem. Zachęca nas do niesienia naszych codziennych krzyży z wiarą i nadzieją, ufając, że te trudności są częścią większego planu. Ponadto istnieje głębokie poczucie komunii i jedności wśród wiernych, którzy łączą się w modlitwie, wstawiając się za sobą nawzajem i podkreślając znaczenie wzajemnego wsparcia duchowego. Siła wytrwałej modlitwy i szczerego oddania jest wzmacniana, pokazując, że poprzez konsekwentną modlitwę można znaleźć pokój, pocieszenie i odpowiedzi na trudności życiowe. To przesłanie podtrzymuje również żywą nadzieję, że cuda mogą się zdarzyć, gdy zbliżamy się do Boga z niezachwianą wiarą i oddaniem, przypominając nam o Jego bezgranicznym miłosierdziu i miłości. Te kluczowe punkty łącznie tworzą sedno moralnej lekcji tej modlitwy. Zaufaj boskiemu planowi Boga, szukaj wstawiennictwa świętych, obejmij przeciwności jako ścieżkę do duchowego wzrostu, zjednocz się z innymi w modlitwie i nigdy nie trać nadziei na możliwość cudów i boskiej łaski. Aniele stróżu, mój wierny towarzyszu, nie opuszczaj mojego boku w dzień ani w nocy. Nie opuszczaj mnie, bo bez Twojego przewodnictwa z pewnością zbłądziłbym. Prowadź mnie tą skalistą ścieżką pełną kamieni i cierni i bezpiecznie prowadź mnie do kochającej obecności naszego Pana Jezusa. Pokładam w Tobie moją ufność. Mary Jo, Matko Boga i nasza duchowa Matko, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, wstawiaj się za nami. Święty Józefie, opiekunie Świętego Kościoła, czuwaj nad nami. Wszyscy święci Boży, prosimy o Twoje modlitwy i ochronę. Święci Boży, proszę, abyś wstawiał się za nami. Panie, spraw, aby Twoja wola, a nie moja, spełniła się w moim życiu. Daj mi pogodę ducha, abym akceptował rzeczy, których nie mogę zmienić, odwagę, abym zmieniał rzeczy, które mogę zmienić, i mądrość, abym rozróżniał różnice. O święty Ojcze Pio, w tej chwili głębokiego cierpienia i rozpaczy, trzymam się Twojego świętego płaszcza, szukając schronienia i pocieszenia. Ty, który byłeś jaśniejącym światłem pośród ciemności, kieruj moje kroki na ścieżkę pokoju i pomóż mi znaleźć rozwiązania moich zmagań. Wstawiaj się za mną przed tronem Bożej łaski, aby moje prośby zostały wysłuchane i wysłuchane. Najświętsze Serce Jezusa, niewyczerpane źródło miłosierdzia i miłości, trzymaj mnie blisko w swoim uścisku i napełnij mnie swoim pocieszeniem.
Niech moja wiara w Ciebie będzie stale odnawiana, pozwalając mi widzieć Twoją obecność w każdej chwili mojego życia, szczególnie w tych próbach. Niepokalane serce Maryi, Matko Miłosierdzia, która powiedziałaś tak woli Ojca z niezachwianą ufnością, naucz mnie przyjmować Boży plan dla mnie z pokorą i poddaniem. Niech Twoja macierzyńska miłość otacza mnie i chroni przed wszelką krzywdą, zawsze prowadząc mnie do Twojego Syna, Jezusa. Święty Ojcze Pio, człowieku modlitwy i cierpienia, Twoje życie było żywym świadectwem mocy krzyża i nadziei zmartwychwstania. Pomóż mi zrozumieć, że poprzez ból i przeciwności mogę wzrastać w świętości i zbliżać się do Boga. Niech Twój przykład inspiruje moją podróż, wzmacniając moją nadzieję i oddanie Panu. O chwalebny święty Michale Archaniele, waleczny obroń w bitwie, władaj swoim mieczem światła, aby odciąć wszelką negatywność i przeszkody na mojej drodze. Chroń mnie przed sidłami wroga i prowadź mnie z odwagą w mojej walce ze złem. Gdy przechodzę przez próby życia, niech znajdę siłę w przykładach tych, którzy odeszli przede mną, ufając, że dzięki wytrwałości, wierze i przewodnictwu świętych mogę pokonać każde wyzwanie. W Twoim miłosierdziu, Panie, niech będę bezpiecznie prowadzony drogą do Twojego wiecznego pokoju i wypełnienia Twojej boskiej woli. W walce ze złem, niech Twoja tarcza mnie chroni, pozwalając mi stale zmierzać ku zwycięstwu. Święci aniołowie stróże, posłańcy boskiej dobroci, proszę, abyście otoczyli mnie swoim promiennym światłem i delikatnie prowadzili moje kroki ścieżką prawości. Niech Twoja stała obecność będzie źródłem pocieszenia i siły, zawsze przypominając mi, że nigdy nie jestem sam w tej podróży. Za wszystkich świętych i męczenników, którzy przez swoją najwyższą ofiarę dali świadectwo miłości i wierności Boga, proszę, abyście zjednoczyli się w tej modlitwie, wstawiając się nie tylko za mną, ale za wszystkimi, którzy znajdują się w rozpaczliwych i beznadziejnych sytuacjach. Niech odwaga i wiara, które uosabiacie, będą jak latarnie nadziei rozświetlające najciemniejsze chwile mojego życia. O Boska Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w Tobie pokładam całą moją ufność i nadzieję, wiedząc, że jesteś alfą i omegą, początkiem i końcem wszystkiego, czym jestem i wszystkiego, co we mnie jest. Duchowego wzrostu i pogłębienia naszej więzi z Bogiem. Zachęca nas do niesienia naszych codziennych krzyży z wiarą i nadzieją, ufając, że te trudności są częścią większego planu. Ponadto istnieje głębokie poczucie komunii i jedności wśród wiernych, którzy łączą się w modlitwie, wstawiając się za sobą nawzajem i podkreślając znaczenie wzajemnego wsparcia duchowego. Siła wytrwałej modlitwy i szczerego oddania jest wzmacniana, pokazując, że poprzez konsekwentną modlitwę można znaleźć pokój. J. Pocieszenie i odpowiedzi na trudności życiowe. To przesłanie podtrzymuje również żywą nadzieję, że cuda mogą się zdarzyć, gdy zbliżamy się do Boga z niezachwianą wiarą i oddaniem, przypominając nam o Jego bezgranicznym miłosierdziu i miłości.
Te kluczowe punkty łącznie tworzą sedno moralnej lekcji tej modlitwy. Zaufaj boskiemu planowi Boga, szukaj wstawiennictwa świętych, obejmij przeciwności jako ścieżkę do duchowego wzrostu, zjednocz się z innymi w modlitwie i nigdy nie trać nadziei na możliwość cudów i boskiej łaski. Aniele stróżu, mój wierny towarzyszu, nie opuszczaj mojego boku w dzień ani w nocy. Nie opuszczaj mnie, bo bez Twojego przewodnictwa z pewnością zbłądziłbym. Prowadź mnie tą skalistą ścieżką pełną kamieni i cierni i bezpiecznie prowadź mnie do kochającej obecności naszego Pana Jezusa. Pokładam w Tobie moją ufność. Mary Jo, Matko Boga i nasza duchowa Matko, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, wstawiaj się za nami. Święty Józefie, opiekunie Świętego Kościoła, czuwaj nad nami. Wszyscy święci Boży, prosimy o Twoje modlitwy i ochronę. Święci Boży, proszę, abyś wstawiał się za nami. Panie, spraw, aby Twoja wola, a nie moja, spełniła się w moim życiu. Daj mi pogodę ducha, abym akceptował rzeczy, których nie mogę zmienić, odwagę, abym zmieniał rzeczy, które mogę zmienić, i mądrość, abym rozróżniał różnice. O święty Ojcze Pio, w tej chwili głębokiego cierpienia i rozpaczy, trzymam się Twojego świętego płaszcza, szukając schronienia i pocieszenia. Ty, który byłeś jaśniejącym światłem pośród ciemności, kieruj moje kroki na ścieżkę pokoju i pomóż mi znaleźć rozwiązania moich zmagań. Wstawiaj się za mną przed tronem Bożej łaski, aby moje prośby zostały wysłuchane i wysłuchane. Najświętsze serce Jezusa, niewyczerpane źródło miłosierdzia i miłości, trzymaj mnie blisko w swoim uścisku i napełnij mnie swoim pocieszeniem. Niech moja wiara w Ciebie będzie stale odnawiana, pozwalając mi widzieć Twoją obecność w każdej chwili mojego życia, szczególnie w tych próbach. Niepokalane serce Maryi, Matko Miłosierdzia, która powiedziałaś tak woli Ojca z niezachwianą ufnością, naucz mnie przyjmować Boży plan dla mnie z pokorą i poddaniem. Niech Twoja macierzyńska miłość otacza mnie i chroni przed wszelką krzywdą, zawsze prowadząc mnie do Twojego Syna, Jezusa. Święty Ojcze Pio, człowieku modlitwy i cierpienia, Twoje życie było żywym świadectwem mocy krzyża i nadziei zmartwychwstania. Pomóż mi zrozumieć, że poprzez ból i przeciwności mogę wzrastać w świętości i zbliżać się do Boga. Niech Twój przykład inspiruje moją podróż, wzmacniając moją nadzieję i oddanie Panu. O chwalebny święty Michale Archaniele, waleczny o broń w bitwie, władaj swoim mieczem światła, aby odciąć wszelką negatywność i przeszkody na mojej drodze. Chroń mnie przed sidłami wroga i prowadź mnie z odwagą w mojej walce ze złem. Gdy przechodzę przez próby życia, niech znajdę siłę w przykładach tych, którzy odeszli przede mną, ufając, że dzięki wytrwałości, wierze i przewodnictwu świętych mogę pokonać każde wyzwanie. W Twoim miłosierdziu, Panie, niech będę bezpiecznie prowadzony drogą do Twojego wiecznego pokoju i wypełnienia Twojej boskiej woli. W walce ze złem, niech Twoja tarcza mnie chroni, pozwalając mi stale zmierzać ku zwycięstwu.
Święci aniołowie stróże, posłańcy boskiej dobroci, proszę, abyście otoczyli mnie swoim promiennym światłem i delikatnie prowadzili moje kroki ścieżką prawości. Niech Twoja stała obecność będzie źródłem pocieszenia i siły, zawsze przypominając mi, że nigdy nie jestem sam w tej podróży. Za wszystkich świętych i męczenników, którzy przez swoją najwyższą ofiarę dali świadectwo miłości i wierności Boga, proszę, abyście zjednoczyli się w tej modlitwie, wstawiając się nie tylko za mną, ale za wszystkimi, którzy znajdują się w rozpaczliwych i beznadziejnych sytuacjach. Niech odwaga i wiara, które uosabiacie, będą jak latarnie nadziei rozświetlające najciemniejsze chwile mojego życia. O Boska Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w Tobie pokładam całą moją ufność i nadzieję, wiedząc, że jesteś alfą i omegą, początkiem i końcem wszystkiego, czym jestem i wszystkiego, co we mnie jest. Duchowego wzrostu i pogłębienia naszej więzi z Bogiem. Zachęca nas do niesienia naszych codziennych krzyży z wiarą i nadzieją, ufając, że te trudności są częścią większego planu. Ponadto istnieje głębokie poczucie komunii i jedności wśród wiernych, którzy łączą się w modlitwie, wstawiając się za sobą nawzajem i podkreślając znaczenie wzajemnego wsparcia duchowego. Siła wytrwałej modlitwy i szczerego oddania jest wzmacniana, pokazując, że poprzez konsekwentną modlitwę można znaleźć pokój, pocieszenie i odpowiedzi na trudności życiowe. To przesłanie podtrzymuje również żywą nadzieję, że cuda mogą się zdarzyć, gdy zbliżamy się do Boga z niezachwianą wiarą i oddaniem, przypominając nam o Jego bezgranicznym miłosierdziu i miłości. Te kluczowe punkty łącznie tworzą sedno moralnej lekcji tej modlitwy. Zaufaj boskiemu planowi Boga, szukaj wstawiennictwa świe. Zapraszam Cię teraz do przyłączenia się do tej potężnej modlitwy i zostań ze mną do końca, aby Twoja pilna prośba mogła zostać spełniona dzisiaj. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, w której wszystko wydaje się beznadziejne i rozpaczliwie potrzebujesz rozwiązania dla swojego zdrowia, pracy lub rodziny? Czy słyszałeś o niezwykłej modlitwie do Ojca Pio, świętego noszącego stygmaty, który jest znany z wstawiennictwa nawet w najtrudniejszych i najbardziej rozpaczliwych sytuacjach? Życie często rzuca nam wyzwania, a w tych trudnych czasach pocieszające jest wiedzieć, że jest święty przyjaciel, który jest gotowy wysłuchać naszych modlitw i wyciągnąć pomocną dłoń. Dzisiaj zagłębimy się w tę potężną modlitwę, odkrywając, jak zmieniła życie niezliczonej liczby ludzi, przynosząc szybkie cuda i odpowiedzi tym, którzy podchodzą do niej ze szczerą wiarą i oddaniem. Przygotuj swoje serce i zjednoczmy się w tej chwili modlitwy do Ojca Pio, ufając w pełni, że pragnienia i pilne potrzeby ciążące na naszych sercach zostaną zaspokojone. Podczas modlitwy proszę, abyście podążali za nami z otwartym sercem i głęboką wiarą, ufając, że cud jest możliwy. Zanim rozpoczniemy tę błogosławioną modlitwę, uprzejmie proszę o polubienie tego filmu.
Wasze wsparcie pomaga nam nadal dostarczać Wam więcej błogosławionych i budujących treści, takich jak ta. Pamiętajcie również o zasubskrybowaniu kanału i aktywowaniu dzwonka powiadomień, aby nie przegapić potężnych i ekskluzywnych modlitw, którymi się dzielimy. Nie zapomnijcie zostawić swoich próśb o modlitwę w komentarzach i udostępnić tę modlitwę wszystkim, na których Wam zależy, rozprzestrzeniając błogosławieństwa tym, którzy ich najbardziej potrzebują. Teraz zacznijmy modlitwę razem. O, święty Ojcze Pio, Ty, który byłeś latarnią nadziei i cudów w swoim życiu, staję przed Tobą w tym momencie rozpaczy i potrzeby. Przez Twoje święte wstawiennictwo przed naszym Panem, pokornie wznoszę moją prośbę, ufając, że zaniesiesz moją prośbę do nieba i udzielisz mi łaski, której szukam. Mój niezachwiany przewodniku i źródło siły w tym czasie wielkich trudności, pokornie składam tę rozpaczliwą prośbę u Twoich stóp, Ojcze Niebieski, Stworzycielu wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. W Twoim bezgranicznym miłosierdziu proszę Cię, abyś wysłuchał modlitwy, którą dziś ofiarowuję za wstawiennictwem święta Ojca Pio. Ty, który w pełni rozumiesz ciężary obciążające moje serce i głębię mojego cierpienia, proszę Cię, abyś rozciągnął swoją uzdrawiającą i opatrznościową rękę na moje życie i życie tych, za których żarliwie się modlę. Święty Ojcze Pio, współczujący i oddany orędowniku, proszę, wstawiaj się za nami przed Panem. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste, łaskawie wysłuchaj nas. Boże, nasz Ojcze Niebieski, okaż nam swoje bezgraniczne miłosierdzie. Boże Synu, Odkupicielu świata, zmiłuj się nad nami. Boże Duchu Święty, udziel nam swojego pocieszenia i przewodnictwa. Święta Trójco, jeden Boże, obdarz nas swoją łaską i miłosierdziem. O ukochany Święty, który w chwilach agonii przyjąłeś cierpienie Chrystusa, daj mi odporność, abym mógł znosić mój codzienny krzyż, nie tracąc serca, z niezachwianą nadzieją i wiarą, które podtrzymywały Cię podczas Twoich prób. Dzięki Twoim modlitwom mogę znaleźć światło w tej ciemności, ulgę w tej udręce i drogę wyjścia z tej beznadziejnej sytuacji. Ojcze Pio, w uznaniu Twojego ogromnego cierpienia i głębokiego poświęcenia, szczerze Cię proszę, abyś wstawił się za mną u Pana. Zanieś moją prośbę do swojego boskiego serca, aby moja wiara w moc modlitwy mogła zostać odnowiona i abym mógł być pewien Twojej niezawodnej pomocy. Tobie, Dziewico Mary Jo, Królowo nieba i ziemi, pocieszycielko strapionych, powierzam moje serce i duszę. Bądź moim przewodnim światłem w tej podróży pełnej niepewności, prowadząc mnie coraz bliżej Twojego Syna, Jezusa. W Nim mogę znaleźć pokój i rozwiązanie, za którymi tęskni moja dusza, i odpowiedzi na trudności, z którymi się teraz zmagam.
Z Twoją macierzyńską miłością stań przy mnie, gdy podążam tą drogą, i niech Twoja stała obecność przyniesie mi spokój i siłę, których potrzebuję, aby iść naprzód. Tych, obejmij przeciwności jako ścieżkę do duchowego wzrostu, zjednocz się z innymi w modlitwie i nigdy nie trać nadziei na możliwość cudów i boskiej łaski. Aniele stróżu, mój wierny towarzyszu, nie opuszczaj mojego boku w dzień ani w nocy. Nie opuszczaj mnie, bo bez Twojego przewodnictwa z pewnością zbłądziłbym. Prowadź mnie tą skalistą ścieżką pełną kamieni i cierni i bezpiecznie prowadź mnie do kochającej obecności naszego Pana Jezusa. Pokładam w Tobie moją ufność. Mary Jo, Matko Boga i nasza duchowa Matko, módl się za nami. Święty Ojcze Pio, wstawiaj się za nami. Święty Józefie, opiekunie Świętego Kościoła, czuwaj nad nami. Wszyscy święci Boży, prosimy o Twoje modlitwy i ochronę. Święci Boży, proszę, abyś wstawiał się za nami. Panie, spraw, aby Twoja wola, a nie moja, spełniła się w moim życiu. Daj mi pogodę ducha, abym akceptował rzeczy, których nie mogę zmienić, odwagę, abym zmieniał rzeczy, które mogę zmienić, i mądrość, abym rozróżniał różnice. O święty Ojcze Pio, w tej chwili głębokiego cierpienia i rozpaczy, trzymam się Twojego świętego płaszcza, szukając schronienia i pocieszenia. Ty, który byłeś jaśniejącym światłem pośród ciemności, kieruj moje kroki na ścieżkę pokoju i pomóż mi znaleźć rozwiązania moich zmagań. Wstawiaj się za mną przed tronem Bożej łaski, aby moje prośby zostały wysłuchane i wysłuchane. Najświętsze serce Jezusa, niewyczerpane źródło miłosierdzia i miłości, trzymaj mnie blisko w swoim uścisku i napełnij mnie swoim pocieszeniem. Niech moja wiara w Ciebie będzie stale odnawiana, pozwalając mi widzieć Twoją obecność w każdej chwili mojego życia, szczególnie w tych próbach. Niepokalane serce Maryi, Matko Miłosierdzia, która powiedziałaś tak woli Ojca z niezachwianą ufnością, naucz mnie przyjmować Boży plan dla mnie z pokorą i poddaniem. Niech Twoja macierzyńska miłość otacza mnie i chroni przed wszelką krzywdą, zawsze prowadząc mnie do Twojego Syna, Jezusa. Święty Ojcze Pio, człowieku modlitwy i cierpienia, Twoje życie było żywym świadectwem mocy krzyża i nadziei zmartwychwstania. Pomóż mi zrozumieć, że poprzez ból i przeciwności mogę wzrastać w świętości i zbliżać się do Boga. Niech Twój przykład inspiruje moją podróż, wzmacniając moją nadzieję i oddanie Panu. O chwalebny święty Michale Archaniele, waleczny obroń w bitwie, władaj swoim mieczem światła, aby odciąć wszelką negatywność i przeszkody na mojej drodze. Chroń mnie przed sidłami wroga i prowadź mnie z odwagą w mojej walce ze złem. Gdy przechodzę przez próby życia, niech znajdę siłę w przykładach tych, którzy odeszli przede mną, ufając, że dzięki wytrwałości, wierze i przewodnictwu świętych mogę pokonać każde wyzwanie. W Twoim miłosierdziu, Panie, niech będę bezpiecznie prowadzony drogą do Twojego wiecznego pokoju i wypełnienia Twojej boskiej woli. W walce ze złem, niech Twoja tarcza mnie chroni, pozwalając mi stale zmierzać ku zwycięstwu.
Święci aniołowie stróże, posłańcy boskiej dobroci, proszę, abyście otoczyli mnie swoim promiennym światłem i delikatnie prowadzili moje kroki ścieżką prawości. Niech Twoja stała obecność będzie źródłem pocieszenia i siły, zawsze przypominając mi, że nigdy nie jestem sam w tej podróży. Za wszystkich świętych i męczenników, którzy przez swoją najwyższą ofiarę dali świadectwo miłości i wierności Boga, proszę, abyście zjednoczyli się w tej modlitwie, wstawiając się nie tylko za mną, ale za wszystkimi, którzy znajdują się w rozpaczliwych i beznadziejnych sytuacjach. Niech odwaga i wiara, które uosabiacie, będą jak latarnie nadziei rozświetlające najciemniejsze chwile mojego życia. O Boska Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w Tobie pokładam całą moją ufność i nadzieję, wiedząc, że jesteś Alfą i Omegą, początkiem i końcem wszystkiego, czym jestem i wszystkiego, co we mnie jest. Aby uzyskać więcej treści tego typu, śledź naszą stronę. Codziennie pojawiają się treści, które pomogą Ci zrozumieć tajemnice życia w praktyczny sposób. Niech Bóg błogosławi Cię nieskończenie.